Halo, halo, witajcie, witajcie! Dziś jesteśmy w Toruniu na wyjątkowym targowisku. Jesieniary, jesteście gotowe na wyjątkowe kreacje? Asia, zaczynaj!
Dzień dobry, kochani bazarkowicze! Mam nadzieję, że się za mną stęskniliście, bo ja za wami bardzo. Tak się składa, że dzisiaj jesteśmy na targowisku miejskim w Toruniu i mam nadzieję, że poza toruńskimi piernikami znajdziemy tutaj całkiem fajne rzeczy. To co? Działamy? Zaczynamy? Let's go! <laughs>
Joanna Łęcka, chodząca energia, stylistka i znawczyni mody. Swoich stylizacji poszukuje niemal codziennie, buszując w second-handowych ciuchach. Potrafi wyszukiwać największe perełki ze świata mody, jednocześnie mając plan na całą stylizację.
Idziemy szukać naszej modelki. Z tego co wiem, ma na imię Małgosia i gdzieś się tutaj kręci. No to co? Myślę, że czas najwyższy, żeby się z nią spotkać, no i dowiedzieć się, w co ją dzisiaj będziemy ubierać. Chodźcie, idziemy jej szukać.
Małgosiu, gdzie jesteś?
Czy my tutaj mamy naszą Małgosię? Jezu, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Tak. Cześć.
Cześć, e, Asia jestem, bardzo mi miło, tak oficjalnie.
Małgosia.
A ja, Jasiu.
E, bardzo się cieszę, że się widzimy. E, słyszałam, że potrzebujesz mojej pomocy, mojego wsparcia. Powiedz mi, e, co lubisz nosić na co dzień? Czy to będzie bardziej stylizacja do pracy, e, czy taka na co dzień, czy na jakąś specjalną okazję?
Mhm. Szczerze mówiąc, to na co dzień ubieram się czasami na sportowo, czasami elegancko.
Mhm.
Jestem taka uniwersalna.
Okej, czyli nie masz tutaj jakiegoś super jedno, jednego stylu, tylko, że tak powiem, trochę tego, trochę tamtego.
Tak. Nie, nie, nie. Mhm. Mhm. Tak, tak. Bardziej spontanicznie wybieram ubranie. To, co mi się podoba, to później próbuję wystylizować.
No to coś już wiemy.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
A może pani przejść?
Dobry, ale, ale panienki tak ładnie się śmiejecie, to ja też się uśmieję.
O.
Na zakupki? Zakupy zrobić?
Nie no, buty to tak muszę pochodzić.
Tak się pokrzątać.
No.
Ale pięknie pani wygląda.
Tak, no, no, dziewięćdziesiąt sześć lat ma.
Oczywiście. No super, super wiek. No ja widzę, że pani chyba dalej tutaj e, lubi się modnie ubrać.
Wow.
No wie pani, to takie, nie tak byle jak też, ale też, ale no takie tutaj te takie pówki,
Pówki.
A, no teraz są bardzo modne.
tak, i, i w kwiatkami ładne, i tutaj falbanki, tak, też, też, też.
Może pomysł na nową stylizację.
No, to idę.
Super. Miłego dnia.
Dużo zdrówka.
Dziękuję, dziękuję, no tak, no.
No i dużo zdrówka przede wszystkim. A, super.
Wszystkiego dobrego.
Dobra, e, czyli co? Czyli e, summa summarum, e, nie mamy jakiegoś określonego pomysłu na dzisiejszą stylizację, e, czyli będziemy robić to, co Asieńka lubi najbardziej, czyli zakupy spontaniczne, ale przemyślane.
Nie.
<laughs> To co? Działamy? Lecimy szukać ubrań?
Oczywiście, na pewnie.
Dobra, chodźcie, lecimy! Uuuu!
No to czas rozpocząć prawdziwe łowy.
Dziewczyny, to do dzieła.
Dobra. Jezus Maria, nie wierzę w to. Ja w to po prostu nie wierzę.
C- coś, co się stało?
Chyba właśnie znalazłyśmy <laughs> stoisko z odzieżą używaną. Boże, oszaleję. Nie wiem, od czego zacząć.
Nice.
No przede wszystkim trzeba grzebać e, i na targowisku, i w second handach. E, ważne jest to, żeby dostrzec to coś, więc zawsze musimy mieć oczy szeroko otwarte. I co? Buszujemy? Buszujemy.
Kochani, otwieramy oczy. Buszowanie, czas start!
Dobra, szukamy czegoś fajnego. Jezus, jakieś vintage'owe rzeczy.
Ojejku, jaka śmieszna.
No, ale powiem Ci, szkoda, że poliester. No i materiały. Też zwracajmy jednak na to uwagę.
Dokładnie, kochani, sprawdzajcie składy.
Tyryryry. Sznupiemy, sznupiemy, szu- musimy coś wynaleźć.
Oryginalne rzeczy.
Nietypowe, prawda?
Tak.
Można się fajnie ubrać za psie pieniądze, że tak powiem.
I to jest, i dla mnie to jest ekologia, prawda? Że człowiek nie wyrzuca, tylko kupuje.
Jezus, dokładnie, dokładnie tak.
Zero waste!
Uuu, wiesz co? Chodź, przymierzymy, co?
Małgosia!
Przymierzymy ci, dobra?
I co?
No, ale ładnie pasuje do ciebie ten kolor. A z tyłu jak to wygląda? Kurde, no jest jakiś ten, jest jakiś potencjał. Dobra.
Od potencjału się zaczyna, a później to już z górki.
Ale old school.
Jak się patrzy!
Nie no, dobra, powiem wam tak. <laughs> Co prawda dzisiaj mamy stylizować kogoś innego, ale ja obok tego polarka obojętnie nie przejdę. <laughs> O, ale super!
I to jest styluwa.
Dobra, mówiłam o tym, żeby jednak zakupy były przemyślane. Odkładamy. <laughs> Nie robimy tego. Jezu, super. Ale jestem szczęśliwa tutaj.
W życiu piękne są tylko chwile.
Ja nie umiem w ogóle szukać po lumpeksach, w ogóle się no nie czuję w tym.
Tak? Ale właśnie to jest to, że często trzeba mieć do tego dryg. I ludzie mnie nieraz pytają, jak to jest, że ja potrafię tak wyszukiwać tych ubrań. Powiem wam tak, z tym się po prostu trzeba urodzić. <laughs> Tego się nie da nauczyć.
Wrodzony talent.
Ale prawda jest taka, że właśnie dzięki temu, że analizujesz swoją sylwetkę i wiesz, mhm. jakie kolory do ciebie pasują, jakie fasony, wtedy zakupy są łatwiejsze, bo unikasz właśnie tych rzeczy, których wiesz, że powinnaś unikać i nawet im się nie przyglądasz i nieważne, że modelka pięknie w tym wygląda mhm. i że to takie ładne katalogowe zdjęcie. Nie, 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 nie. Skupiamy się zawsze tylko na tym, co właśnie do nas pasuje, a całą resztę omijamy.
Szerokim łukiem.
Dobra, szukamy teraz jakichś dodatków, no bo dodatki są super uzupełnieniem stylizacji i co prawda nie wiemy jeszcze, jak dokładnie nasza stylizacja będzie wyglądać. E, oczywiście postaram się, żeby była ona jak najlepsza, ale teraz właśnie skupimy się na tych dodatkach i poszukamy jakiejś torebeczki, może jakiejś apaszki, co tam wpadnie nam w oko tak naprawdę.
Sznupmy więc.
Hmm, może taka tasza też by pasowała fajnie do tego, nie?
No ba, tasza pierwsza klasa.
O Jezus.
Ciciuś. I słuchajcie, aktualnie bardzo modne yy, ciciusie. Bierzemy.
Kici, kici.
Ale super. Dobra, może jakaś czapeczka jeszcze tutaj nam się...
Nie lubię czapek.
Jakie piękne! O Boże!
Idealne.
A w jakiej cenie ma pan dodatki? O, wie pan co? Czyli tutaj będziemy negocjacje robić. Dobra, proszę mi powiedzieć, ile, ile za to wszystko?
Dobra, promocyjnie dziesięć złotych. Co pani na to?
Za wszystko?
Dobra, dziesięć pięćdziesiąt.
Naprawdę?
Black Week wersja Toruń.
Dzień dobry. Chodź, chodź, perełko. Chodź do mnie, perełko, chodź. Nie chcę się pogłaskać.
Nie, bo tu nie wolno z pieskami chodzić. Musimy szybko przemykać.
A, się pilnuje. A to my tego nie widzieliśmy, nikomu nie zdradzimy.
No.
Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. O, ale fajny sweter. I skarpetki. Dobra, dziewczyny, szukamy dalej. Asia.
Fajne, ciepłe majty. Najważniejsze w dzisiejszych czasach jest to, żeby było ciepło, a nie pięknie.
A najlepiej jedno i drugie.
Cztery dychy stoję.
Je...
Dokładnie.
czterdzieści lat?
Tak. No i tylko na nóżkach stoję, nie siedzę, bo nie potrafię.
No żartuje pani.
<laughs> No tak.
Naprawdę?
No oczywiście.
To może pani zdradzi nam jakiś sekret, jak robić, żeby się tak nie zmęczyć <laughs> tym staniem.
E, ciągle się ruszać, gimnastykować to jest najlepsze.
A, czyli sport przy okazji zaliczony, odhaczony.
<laughs> Najlepsza gimnastyka, tak, tak, tak.
Proste.
Trzeba być zawsze miłym do klienta. Klient też zawsze przychodzi, bo jak się jest miłym, nie? Ładnie obsługiwać i więcej nic. Ja jestem taka, że jak czy ktoś kupi, czy nie kupi, to jest dla mnie, każdy jest człowiekiem i wie pani co, oglądają, a mogą nie mieć pieniążków, nie?
Dokładnie.
I trzeba być dla każdego miłym.
No tak, no bo sami nie wiemy.
Tak, bo inaczej to nie ujedzie, nie. Trzeba być miłym.
No
Nie, ja nie potrafię siedzieć, bo trzeba wszędzie ładnie uważać i to, nie. I nie umiem.
a, czyli to jest wszystko zadbane, rozumiem, wszystko elegancko, prościutko zawieszone.
Ja, ja nie umiem. No tak. Ja nie potrafię siedzieć.
A ile godzin dziennie pani pracuje?
O, to nie ma o czym mówić, szkoda mówić. <laughs>
<laughs> Czyli, że dużo, prawie, że pani tu nocuje.
Tak. No prawie. <laughs> Nie, nie o to chodzi, ale przychodzę jeszcze ciemno, nie? No nie jest tak lekka, ale gimnastyka dobra. <laughs>
Gimnastyka, dobra. A pani tak nie marznie cały dzień? Ja tu jestem kilka godzin i po prostu już marzę o tym, żeby wskoczyć do wanny.
Nie, ja jestem przyzwyczajona.
Czyli to jest hartowanie.
Przyzwyczajona jestem. Tak, tak, tak. Mi nigdy nie jest zimno.
Dobra, dziewczyny, czego nam jeszcze brakuje?
Dobra, tu są e, golfiki. Golfik też byłby ok.
No ba!
Chyba coś znalazłam i mhm. Słuchaj, teraz jedyne...
Może przytrzymam.
Tak, pomóż mi <laughs> koniecznie. E, I co? Założymy sobie to pod spód i ocenimy, czy nam kolor e, siądzie.
Jest git.
Myślę, że będzie to taki totalny klasyk i połączenie beżu z brązem jest jak najbardziej taką fajną opcją, nieprzekombinowaną. Co ty na to?
Jestem za.
Jesteś za?
<laughs> Tak.
Dobra, to bierzemy. To jeszcze musimy tutaj panią zlokalizować. Dzień dobry. <laughs> Jaka cena?
sześćdziesiąt pięć złotych.
sześćdziesiąt pięć złotych. A czy jesteśmy w stanie trochę utargować?
No pewnie, że tak, jesteśmy na targu.
Naprawdę? Dobra.
Ekstra!
E, to co? To za sześćdziesiąt złotych dogadamy się?
Dobrze, może być.
Super.
Sprzedane.
To jak widać, e, mamy multum kolorów, od białych, różnych, żółtych, czerwieni, fioletów, niebieskich. To, co klient chce, to po prostu u nas dostanie. Czasami się śmiejemy, że mamy świat sweterków, <laughs> bo są w różnych kolorach, także każdy, każdy coś na siebie, wiadomo, dostanie. Rozmiary też są różne, bo od małych po duże.
Czyli tutaj się nie ograniczacie i jednak y, myślicie też o osobach, które są jakieś mocno szczupłe i o takich puszystych.
E, tak, tak, od szczupłych po grubsze.
Dla każdego coś dobrego.
To mnie kręci, ja to lubię, to jest taka moja codzienność i łączę to z pasją, a nie z pracą.
Jezu, to jest bardzo ważne. To jest super.
Tak, to w tych czasach jest bardzo ważne, bo się nie męczę, lubię to.
Łapka w górę!
Gdybym jeszcze mogła Pani powiedzieć, jak to się stało, że, że y, pojawił się pomysł y, mody. Skąd się to wzięło?
To bardziej w genach po rodzicach, dlatego że e, e, tata jest z zawodu chemikiem, mama jest księgową, ale też pracują na rynku, także...
O proszę.
<laughs>
A była, była Pani zabierana y, jako małe dziecko właśnie do pracy i gdzieś tam już...
Oj, pewnie, nawet po towar z nimi jeździłam.
Tak?
<laughs> Uwielbiałam to, naprawdę. No i tak to zaszczepili we mnie i do dzisiejszego dnia ciągnę.
I teraz Pani to kontynuuje.
No.
Super, fajna historia.
Fajna historia i fajne sweterki.
Powiem Wam szczerze, przyznam się bez bicia, że pamiętam, jak byłam takim małym kurduplem, to z moją mamą właśnie jeździłam na targ i wstawałyśmy o godzinie piątej rano po to, żeby zdążyć na godzinę szóstą, żeby załapać się na te wszystkie supermodowe perełki. No i powiem Wam, że błyszczałam wtedy, błyszczałam. <laughs>
Od czegoś się zaczyna, a blask wciąż nie wygasa.
Super, te kuferki.
Każdego dnia, dlatego taki mam miszmasz.
No, to też, to też jest ładna, fajna kolorystyka.
Nawet to taka.
No, super.
No dość tego słodzenia.
I z łańcuchami.
Dziewczyny, szukajcie dalej.
Ale mi się ta z krową podoba.
To jest ekstra.
Super!
Uuu.
Mu.
My dzisiaj co prawda już kupiłyśmy torebeczki, bo znalazłyśmy takie super stoisko z odzieżą używaną, ale powiem szczerze, że gdybym wcześniej trafiła do Pani, to widzę tutaj kilka takich obiektów, które mnie zainteresowały.
Tak.
Widzę, że Pani ma świetny gust, bo podejrzewam, że to Pani wybiera tutaj te wszystkie rzeczy.
Tak, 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 tak. Staram się pod klienta dopasować. Kupuję modele, które klient zaakceptuje, nie? Bo w tej chwili nasz sam wybór, nasz gust, czyli jako sprzedawcy, to, to nie jest tak do końca, nie?
A nie, wo-, nie, nie wolno właśnie się tutaj nastawiać głównie na, na nasz styl, tylko trzeba myśleć szeroko.
Nie, nie, nie. Trzeba bardziej klienta.
A to jak długo tutaj Pani ma to stoisko?
Tak, no i... Oj, proszę pani, to już świat i ludzie nie, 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 nie żyją tak długo. <laughs> Bardzo długo, bardzo długo, około piętnastu lat już handlujemy torebkami i ta moda się zmienia bardzo, bardzo gwałtownie.
O kurczę.
Aczkolwiek m-, musimy bardzo intensywnie pracować, żeby klienta zachęcić. Ale my od galerii nie odbiegamy, czasami galerię wyprzedzamy.
No ale właśnie.
Oj, często.
No.
A skąd Pani ma siłę, żeby, yy, że tak powiem, być tu w dalszym ciągu te piętnaście lat, że lubi Pani?
Lubię tą pracę, lubię kontakt z klientem.
Czyli ta i żadna inna.
Lubię, po prostu lubię. Żadna inna.
I torebki.
Tak, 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 tak. Czemu nie? Czemu nie?
Czemu nie?
No to nic, ja w takim razie Pani życzę kolejnych piętnastu lat tutaj, yy, jak najlepszych utargów, no i podążania za modą chyba przede wszystkim.
Dzięki. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Albo tworzenie swojego stylu.
No, tak, dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki, wszystkiego dobrego, do widzenia, dziękujemy ślicznie.
No, do widzenia. Do widzenia paniom.
Pa!
Papa! Pani życzymy wszystkiego najlepszego, a my powoli musimy kompletować naszą stylizację.
Mamy kożuch i szukamy tak, albo jakiejś fajnej takiej falbaniastej e, sukienki do tego, albo kupiłyśmy jeszcze e, sweterek i szukamy dołu.
Ze świata sweterków.
I myślałam o jakiejś albo spódnicy plisowanej, albo też jakiejś takiej falbaniastej, bo tutaj mamy modelkę, która ma troszeczkę szersze ramiona w stosunku do y, talii i do bioder, więc y, musi być to coś na pewno rozkloszowanego.
Ramionka. Mhm. Rozkloszowane.
Tak.
Roz... co?
O, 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 o.
To fajnie, bo i beż, i rudy kolorek, nie?
To by było fajne.
To by grało i z tym, i z tym.
No, to by było super.
I rozkloszowane.
To by było super i to mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba, super.
Fajne połączenie, no.
Czyli co? Powoli mamy to.
W tym sezonie to czekolada, brązy. Brązy, beże, kamele to To króluje.
To jesienne takie, nie?
Tak, dokładnie.
Kolorki, no. Tak jak
Ty, ty, typowa
Także
widać w ty...
jesieniara, chodzi w brązie.
No, teraz jeszcze turkusu doszło, nie? Że dużo jest połączeń z turkusem albo z fuksją
tak, teraz jeszcze turkusiki.
No tak, no a skąd na przykład wiecie, czy coś jest modne?
yy, tej czekolady.
Z tego względu, że jeżdżąc po towar widzicie właśnie te rzeczy, czy same, e, nie wiem, oglądacie może jakieś programy?
Bazary i bazarki.
U nas siostra jest od tego. Ona, nie ukrywamy, siedzi, śledzi internet i śledzi te wszystkie, czy czasopisma, czy na internecie strony i ona ostatnio właśnie z jakiś czas temu byliśmy, mówi, w tym sezonie będzie brąz modny, czekolada.
Bo ja gdzieś tam po tych stronach, po Instagramach gdzieś tam szukam.
I faktycznie
To już
Tak.
za chwilę patrzymy.
wcześniej. I ja mówię, chodź weźmiemy takie płaszczyki, mówię, bo zobaczysz, że będzie ta czekolada. To już było dwa miesiące temu. Mówię, jeszcze nikt tego nie ma. No.
Dokładnie i faktycznie jest tak, że jest ta czekolada teraz na czasie.
Czyli wy wyprzedzać, wyprzedzacie modę jednym słowem.
Staramy się, staramy się, tak.
Ale właśnie często słyszymy od klientek, że o, u was takie fajne inne rzeczy są. Jest coś innego.
I to przyciąga.
Są kojarzone targowiska z czymś gorszym gatunkowo,
Tak.
Tak.
że nie ma nic fajnego, nic się nie dostanie. A teraz właśnie jak były zamknięte galerie, to pani przychodzi, ojej, no jakie fajne ciuchy na targowisku można dostać.
Pewnie, że tak.
Odziedziczyłyśmy w sumie y, po rodzicach y, dryg do handlu.
Po rodzicach.
A, bo jesteście, rozumiem, siostrami.
Siostrami. I razem to prowadzimy już
Siostrami, tak, tak. Razem to prowadzimy,
I,
dwadzieścia lat.
tak.
i jeszcze się nie zabiłyście.
Je, nie, jeszcze nie, wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie.
Nie, nie, nie. <laughs> Wszystko robimy razem.
Tak, dokładnie. I zaczynałyśmy, tak, zaczynałyśmy od obuwia, a później przeszłyśmy na ciuszki.
I miałyśmy wcześniej buty,
I też mamy i dla mniejszych pań, i dla większych.
bo w tym się lepiej czujemy, nie? No. Ciężko jest dla większych pań coś dostać, bo jak
Właśnie chciałam to powiedzieć.
Tak, to jest problem.
są w większych, w większych rozmiarach rzeczy, to są takie dla starszych pań. A dla takich pań właśnie w naszym wieku, dla dziewczyn, dobra, nie?
Jest tak, jest tak, jest tak.
<laughs> Dla dziewczyn w naszym wieku, no nie ma ciuchów w takich większych rozmiarach. I dlatego też zaczęłyśmy, no.
Jest po prostu problem, dlatego zaczęłyśmy przywozić, mamy i mniejsze, i większe rozmiarki.
I wyszukujemy też takie inne właśnie rzeczy, żeby to nie było to gdzieś tam na każdym stoisku, nie?
Teraz trzeba się czymś wyróżniać, yy, wiadomo.
Tymczasem, co z naszą stylizacją?
Gosia! Chodź tu do nas.
Tak wygląda.
Dobra, okej, dobra, to stoimy przed lustrem. Zostawiłam tutaj odpięty guziczek na dole, nie bez powodu. Dzięki temu, że mamy rozpięcie na dole, możemy sobie zgarnąć jeden bok koszuli, dolny, i wsadzić go do środka spodni. I co uzyskaliśmy? Przede wszystkim coś się zaczęło dziać, tak? Nie jest już to taka zwykła, klasyczna biała koszula, a koszula asymetryczna, która powoduje, że stylizacja nabrała takiego wigoru. No i dzięki temu też podkreśliliśmy pasek. Wybraliśmy tutaj taki fajny paseczek, który przy okazji też jest portfelikiem, więc możemy trzymać kasiurę blisko ciała, nie uciekną nam pieniążki.
Czas na portfelik.
Mamy dżinsy, dżinsy też są dosyć luźne, wygodne. No i czarne buty, bo tutaj połączyłyśmy sobie buty akurat Gosi z naszą czarną nereczko paseczkiem. Wszystkie płaszcze, kurtki czy te rzeczy, które mają jakieś ściągacze w talii, powodują, że te talie podkreślamy. No mamy troszeczkę za długie rękawy, no ale przecież kurczę, od czego mamy mózg? Od tego, żeby pomyśleć. No i tutaj pomyślałam, że można te rękawki troszeczkę podwinąć.
Jest idealnie.
Co Więcej, wykorzystamy naszą ekstra torebkę, która znowu dorzuci takiego pazura do całości. Możemy to zrobić tak, wbijamy ją do góry.
Kici, kici.
No i jeszcze jeden mały elemencik, słuchajcie, zmiana fryzury. Tylko musisz sobie z przodu te dynksy zostawić, <laughs> bo to było takie fajne.
Dynksy pierwsza klasa.
Dobra, myślę, że mamy to. No i teraz, moja droga, najważniejsza rzecz. Co myślisz o tej stylizacji? I jak się w niej czujesz?
Czuję się bardzo dobrze, na pewno jest swobodna.
No. I a jak kolory?
Kolory? No takie moje.
Takie twoje, czyli dobrze się czujesz w tych kolorach.
Tak, tak, stonowane, tak, jak najbardziej, bardzo dobrze się czuję.
Jest idealnie.
Dobra, idziemy sprawdzić, jak wyszła nasza stylizacja i tutaj zapytam też ekspertki, co wy na to?
No jak dla mnie jest rewelacja. Uważam, że modelka na pewno czuje się swobodnie, ponieważ mamy koszulę, którą można wykorzystać też w innych stylizacjach i do spódnic, i do spodni bardziej dopasowanych. Fajne spodnie typu boyfriend, które na pewno dodają luzu. Yy, płaszcz oversize, on będzie też, teraz jest jak najbardziej na czasie. No i mówię, to jest stylizacja, którą można wykorzystać na wiele okazji, tak jak pani mówiła zresztą.
Na wiele sposobów.
I na co dzień, i od święta dodajemy szpileczki i już jest Francja elegancja, <laughs> tak zwana.
<laughs>
Także mamy efekt wow. Naprawdę gratuluję.
Mamy efekt wow! Mamy efekt wow! Mamy efekt wow. Dobra, to lecimy z drugą stylizacją, słuchajcie. Chodźcie, chodźcie.
Francja elegancja, co dalej?
Pokaż się, pokaż się. Dam, dara, dam. No i mamy to nasze cudeńko, czyli kożuszek, który wybrałyśmy na stoisku second handowym. No i sweterek, który też wcześniej kupiłyśmy. Ja stwierdziłam, jako że nie lubię konwencjonalnych połączeń, stwierdziłam, że dorzucę do sweterka paseczek. On się nam tutaj schował i co prawda nie jest widoczny, ale zobaczcie, jaki fajny efekt powstał. E, możemy sobie e, wyciągnąć trochę swetra ponad pasek i wtedy e, tworzy się nam e, fajne, m, takie nietypowe ułożenie materiału, co powoduje, że się właśnie coś ciekawego dzieje.
Oj, dzieje się.
Dobrałam też spódnicę. Stwierdziłam, że nie chcę spódnicy w jednym kolorze, bo w zasadzie wszystkie elementy garderoby są właśnie w jednej kolorystyce i dzięki temu, że mamy spódnicę, która ma wzorki, nasza stylizacja zaczęła żyć. No a że brązy idealnie łączą się z niebieskim, no to musiałam właśnie na nią się zdecydować. No i butki. Butki, takie bym powiedziała, traperki. Skusiłam się na nie tylko i wyłącznie dlatego, że mają kożuszek, co idealnie łączy się właśnie z naszym kożuszkiem z kurtki.
Kożuszki, łączcie się!
I mamy tutaj przepiękny kapelusz, który właśnie założymy Ci na głowę.
Icha!
Zobaczcie, jak ta stylizacja zaczyna się wypełniać, ona się tak idealnie domyka. No i bierzemy torebeczkę, tak klasycznie Uwaga, uwaga, przewieszamy ją z boku i zobaczcie, co się tutaj zaczęło dziać.
Francja elegancja!
Ja jestem zadowolona z mojej stylizacji.
Yeah, mamy to!
No a co na to powie nasza modelka, bo mnie to bardzo interesuje.
Czuję się bardzo dobrze na pewno w tej stylizacji. Nie wiem, czy to jest aby na pewno mój styl, ale dobór kolorystyczny jest jak najbardziej trafiony, także podoba mi się i mogłabym w niej wyjść.
Jest Ci ciepło?
Mhm. Tak, tak, jak najbardziej.
No i właśnie, bo słuchajcie, naprawdę można wybrać takie ubrania, w których raz będziemy super wyglądać, dwa będzie nam wygodnie, trzy aktualnie ciepło. Więc myślę, że tutaj udało nam się właśnie taki efekt uzyskać.
Asia, dobra robota!
O, tak mi przykro, że musimy już zakończyć nasze dzisiejsze poszukiwania. Po raz kolejny udowodniłam Wam chyba, że na targowisku można znaleźć całkiem niezłe perełki. Jakie mamy motto na dziś? Dla chcącego nic trudnego. Ciao, do zobaczonka!
Dokładnie, dla chcącego nic trudnego. Jesieniary, jesieniarze, mamy nadzieję, że nie zabraknie wam inspiracji. A my widzimy się już za tydzień. Pa, pa!